Zaczynamy błękitne wakacje. Wakacje pełne wiatru, wody i sportów wodnych. Przez cały okres letnich wakacji będziemy spotykać się co tydzień w różnych miejscach Polski po to, by odkrywać miejsca, gdzie można aktywnie wypoczywać nad wodą i uprawiać sporty wodne. Naszym pierwszym błękitnym miejscem będzie dzisiaj Powiat Żniński.
Zachęcać także będziemy do uprawiania różnorodnych sportów wodnych. W tym odcinku skupimy się na nurkowaniu i poznaniu tajemnic zatopionego kamieniołomu.
Mówić będziemy o tym, że należy pływać bez promili. Pokażemy, jak skutecznie używać kamizelek ratunkowych i jak bezpiecznie korzystać z kąpielisk. Pokażemy również pracę ratowników wodnych.
Zaczynamy błękitne wakacje. Błękitne wakacje rozpoczynamy dzisiaj od powiatu żnińskiego. Jesteśmy nad jeziorem Małym w Żninie, a ze mną starosta żniński, pan Zbigniew Jaszczuk. Panie starosto, czy to dobre miejsce do uprawiania sportów wodnych i aktywnej turystyki?
Powiat żniński to jeden z nielicznych powiatów na terenie Polski, gdzie na terenie powiatu jest prawie pięćdziesiąt jezior. Największe jezioro na terenie powiatu żnińskiego to Jezioro Żnińskie Duże o powierzchni około czterysta pięćdziesiąt hektarów. Doskonałe warunki do żeglarstwa, windsurfingu, sportów motorowodnych. Znawcy przedmiotu twierdzą, że jest to drugi akwen po Zatoce Puckiej, jeżeli chodzi o uprawianie windsurfingu. Natomiast to jezioro, na którym jesteśmy, to jest Jezioro Żnińskie Małe o powierzchni około sto pięćdziesiąt hektarów. Doskonałe warunki dla żeglarstwa, uprawiania sportu, co zresztą widać tutaj w przystani M K Z-u. Wiele osób, w szczególności młodzieży, uprawia tutaj sporty wodne, ale chcę też wyraźnie powiedzieć, że na tym jeziorze w przeszłości ponad trzydzieści razy odbywały się zawody motorowodne. Waldemar Marszałek, Synoracki i wiele innych znanych postaci sportu motorowodnego tutaj rozgrywali między sobą zawody. Te imprezy odbywały się w randze Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy i także myślę, otoczenie, położenie, dostępność do tego jeziora stwarzają bardzo dobre warunki do uprawiania sportów wodnych.
Jakiego typu akweny możemy tutaj zobaczyć?
Więc na terenie regionu etnograficznego, historycznego zwanym Pałukami, który jest, który ten region jest w trzech powiatach, bo jest w powiecie wągrowieckim, w powiecie nakielskim i żnińskim, jest łącznie sto trzydzieści jezior. Natomiast na terenie powiatu żnińskiego, jak już wspominałem, jest tych jezior prawie pięćdziesiąt. Ale mamy takie doskonałe miejsca jak baza do nurkowania, mamy mniejsze akweny.
Myślę, dość dobrze zarybione. Często jeździmy na targi turystyczne do Katowic, do Krakowa. Bo zależy nam na tym, żeby turyści z południowej Polski, z no, uciążliwego, jeżeli chodzi o środowisko Śląska, jadąc nad morze na wypoczynek, na nadmorskie plaże, u nas się zatrzymywali na kilka dni.
Oprócz jezior mamy również cieki wodne, czyli rzeki, na których można uprawiać również sporty wodne.
Tak, na terenie powiatu mamy dwa takie szlaki wodne. Jeden to szlak wzdłuż rzeki Gąsawki, drugi szlak wzdłuż rzeki Wełny. Bardzo często tam są organizowane spływy kajakowe, turystyka zorganizowana, rodzinna. W szczególności chciałem tutaj zwrócić uwagę na szlak wodny wzdłuż rzeki Gąsawki od Żnina do ruin zamku w Wenecji, to jest prawie osiem kilometrów. Kilka lat temu powiat żniński przejął zarządzanie, utrzymanie tego szlaku wodnego. Został on pogłębiony, poszerzony, także można tutaj aktywną turystykę i żeglarstwo, i kajakarstwo, i różne inne sporty wodne uprawiać na tej trasie. Na tej trasie funkcjonuje też i pływa stateczek turystyczny, także myślę, że jest to bardzo dobre miejsce do spędzenia czasu. A chcę powiedzieć, że na trasie niecałych ośmiu kilometrów są trzy jeziora. Żnińskie Małe, na którym jesteśmy, około półtora kilometra płynie się później rzeką Gąsawką, przez jezioro Skarbienickie, ponownie rzeką Gąsawką, niecały kilometr wpływamy na jezioro Weneckie, które składa się z takich dwóch części, takie siodło, takie przejście między, między dwoma tymi częściami jeziora i dopływamy do ruin zamku w Wenecji. Także to jest i powiedziałbym w sensie uprawiania turystyki wodnej, jak również zwiedzania terenu, myślę, bardzo ładne miejsce.
Zobaczmy, jak pływa się na żnińskich akwenach.
Pałuki to jest bardzo atrakcyjny rejon dla miłośników wszelkiego rodzaju wypoczynku związanego z wodą. Mamy tutaj sto dwadzieścia jezior, a poza tym takie cieki wodne jak szeroka i spokojna Noteć, jak bardzo malowniczy odcinek rzeki Wełny, jak dość trudną, wąską Gąsawkę, jak również no, dla kajakarzy na przykład jeszcze związanych z je-, związany z jeziorami szlak jezior Żnińskich. Rzeka, na której obecnie się znajdujemy, to rzeka Wełna, która jest dopływem Warty. sto trzynaście kilometrów rzeki nadaje się do uprawiania turystyki kajakowej, przy czym rzeka ta ma naprawdę różne oblicza. Ten odcinek, środkowy odcinek rzeki Wełny jest takim odcinkiem typowej rzeki nizinnej, która sobie biegnie wzdłuż pól, czasem lasów. Inne odcinki to odcinki, gdzie coraz to znajdują się jeziora, a ostatni, około trzydziestokilometrowy odcinek rzeki, to jest rzeka, która spełnia niektóre no, kryteria rzeki górskiej. Także no, bardzo zróżnicowana, fajna rzeka, na której no, warto popływać.
Na każdym spływie najważniejsze jest bezpieczeństwo wszystkich uczestników. Te zasady przypominamy przed każdym zejściem na wodę. Instruktaż jest przekazywany bezpośrednio każdej osobie, a jeżeli są to dzieci, to zawsze pod opieką osoby starszej, yy, która zadba o to bezpieczeństwo. I to jest nie tylko kamizelka, ale to jest też taki instruktaż, jak pokonać niektóre przeszkody, które mogą zdarzyć się na wodzie.
Pływanie kajakiem jest to bardzo dobra forma spędzenia wolnego czasu. Możemy się tutaj wspaniale zrelaksować, cieszyć się wspaniałym krajobrazem, słońcem, śpiewem ptaków. Jest tu naprawdę rewelacyjnie.
Jako Międzyszkolny Klub Żeglarski mamy bazę nad Małym Jeziorem. Szkolimy dzieci i młodzież na najmniejszych łódkach klasy Optymist. Już długo, bo od ponad czterdziestu lat. Piękny akwen, walory spełnia idealne, jeżeli chodzi o szkółkę żeglarską dla tych najmłodszych żeglarzy.
Żeglarstwo mi się podoba, ponieważ lubię spędzać czas nad jeziorem i lubię pływać na wodzie.
Treningi są proste, trasy są łatwe i dobrze nam się pływa.
Przybywają też nowi, młodsi żeglarze. Jest ogólnie super.
Żeglarstwo jest świetną zabawą.
Jak widzieliśmy, na terenie powiatu żnińskiego na pewno wodnych atrakcji nam nie zabraknie. Ale jakie jeszcze inne atrakcje, takie typowo turystyczne, możemy tutaj zobaczyć?
Na terenie powiatu faktycznie tych atrakcji turystycznych historycznie jest bardzo wiele. No, takim magnesem, który przyciąga turystów, to jest oczywiście Biskupin, osada kultury łużyckiej sprzed dwa tysiące siedemset lat. Były lata, gdzie przyjeżdżało do Biskupina ponad trzysta tysięcy turystów rocznie. Chciałbym tutaj jeszcze wyróżnić oczywiście Żnińską Basztę, wieżę tą ratuszową, mamy piękny pałac w Lubostroniu, oczywiście Muzeum Kolejki Wąskotorowej w Wenecji, kolejka wąskotorowa, która funkcjonuje, jeździ na dwunastokilometrowej trasie ze Żnina przez Wenecję, Biskupin do Gąsawy, piękny zabytkowy kościół w Gąsawie. Do innych atrakcji możemy zaliczyć również imprezy innego rodzaju. Najbardziej widowiskową jest inscenizacja związana z drugą wojną światową, która odbywa się corocznie w Łabiszynie.
Powiat żniński to również atrakcyjna baza turystyczna. Największym powodzeniem cieszą się ośrodki tematyczne, które swoim klimatem starają się zachęcić turystów. Tutaj przykładem może być ośrodek Gród Piasta w Chomiąży Szlacheckiej.
To też miejsce ciekawej kultury regionalnej.
Tak, Pałuki od kilkudziesięciu już lat lansowane są jako region i etnograficzny, i region historyczny. Podzielono jest niestety granicą administracyjną, gdyż Pałuki są w dwóch województwach, w województwie wielkopolskim i kujawsko-pomorskim, w trzech powiatach. W powiecie wągrowieckim, w powiecie nakielskim i w powiecie żnińskim. Tożsamość tego regionu kojarzona jest z tymi zabytkami, jakie są na terenie powiatu żnińskiego. Mamy tutaj doskonałe hafty, doskonałych rzeźbiarzy, malarzy, także jest to region i kulturowy, i etnograficzny, i historyczny, który warto na pewno odwiedzić.
Powiat Żniński to doskonałe miejsce dla wodniaków, do którego warto trafić.
Tak, można tutaj uprawiać wiele dyscyplin sportu związanych z rekreacją wodną, ze sportami wodnymi, ale można tu też poznać naszą bardzo ciekawą, lokalną pałucką kulturę. Można tu zwiedzić bardzo wiele ciekawych zabytków.
To miejsce wpisujemy do mapy błękitnych wakacji.
Jeszcze w sześćdziesiątym dziewiątym roku w tym miejscu nie było jeziora, a kamieniołom. Teraz po zalaniu to miejsce stanowi atrakcję turystyczną dla nurków. Jest z nami Krzysztof, szef Centrum Nurkowego w Piechcinie. Jakie niespodzianki czekają na nas tutaj pod wodą?
Pod wodą mamy tutaj mnóstwo atrakcji. Są zatopione łodzie, samochody, platformy szkoleniowe, inne obiekty mniejsze. Natomiast takim najbardziej atrakcyjną, myślę, dla płetwonurków jest holownik zatopiony w sierpniu zeszłego roku, dwadzieścia metrów długi, cztery wysoki, cztery szeroki, przystosowany do wpływania, do szkolenia wrakowo-morskiego. Zatopionych jest jedenaście platform szkoleniowych, które są przystosowane na różnych głębokościach, żeby można szkolić bezpiecznie płetwonurków. Wszystkie obiekty są połączone ze sobą linami, obojkowane, także jest to profesjonalnie przygotowane z myślą o bezpieczeństwie płetwonurków.
Czym dla Pana jest nurkowanie i jak możemy zachęcić inne osoby do uprawiania tego sportu?
No, nurkowanie jest dla mnie całym życiem, także rozpocząłem to na studiach, cały czas to kontynuuję. Poznaję podwodny świat, zwierzęta, rośliny, cisza, która tam panuje, Robię zdjęcia, fotografuję obiekty, eksploruję wraki. Można się wyciszyć pod wodą. Także zachęcałbym osoby do spróbowania, wybrać sobie jakieś profesjonalne centrum, zrobić rozeznanie, zapisać się na kurs, czy na przykład na nurkowanie zapoznawcze. W naszej bazie mamy taką opcję, że mamy w ofercie nurkowanie zapoznawcze. Jeżeli się osobie spodoba, zapisuje się na kurs. Jeżeli nie, no to wybiera sobie inny sport. Chociaż nie zdarzyło mi się tutaj w historii, żeby osoba, która spróbowała takie nurkowanie zapoznawcze z instruktorem te trzydzieści minut, żeby nie chciała iść potem na kurs nurkowy.
Czy w takim razie ja dzisiaj będę mógł spróbować nurkowania w tym pięknym akwenie?
Jak najbardziej. Skoro już tutaj jesteśmy, to serdecznie zapraszam. Godzinka wykładu, fizjologia nurkowania, sprzęt nurkowy, technika, bezpieczeństwo, znaki nurkowe. Dobierzemy dla Ciebie sprzęt, ubierzemy się, idziemy pod wodę i będziesz widział szereg obiektów naprawdę, które Cię zadziwią. Artur, tutaj masz Wojtka do,
A, cześć, Artur jestem.
Witam serdecznie, Wojciech Klubś.
do nurkowania, zostawiam Cię.
Automat do ust. Sprawdzamy w tym momencie, czy podczas oddychania wskazówka manometru nie waha się. Nie waha się, nie chodzi, stoi sztywno, jest wszystko w porządku. Butla jest właściwie odkręcona i bezpiecznie możemy schodzić pod wodę.
Praca ratownika to nie tylko słońce i plaża, ale i olbrzymia odpowiedzialność. W jaki sposób ratownicy przygotowują się do wykonywania swojego zawodu?
Aby rozpocząć pracę jako ratownik wodny, trzeba ukończyć ponad sześćdziesięciogodzinne szkolenie ratowników wodnych.
Czego uczą się ratownicy podczas kursu?
Na szkoleniu ratownicy poznają podstawy prawne, y, uczą się budować kąpielisko, y, zdobywają umiejętności posługiwania się sprzętem ratowniczym, który później wykorzystują do swojej pracy. Na szkoleniu z kwalifikowanej pierwszej pomocy ratownicy uczą się resuscytacji krążeniowo-oddechowej z użyciem defibrylatorów automatycznych y, oraz postępowania z poszkodowanym urazowym.
Co należy do obowiązków ratowników po ukończeniu kursu?
Obowiązki ratownika ściśle określają przepisy, ale najważniejsze z nich to stałe obserwowanie lustra wody i niezwłoczne reagowanie na sygnały wzywania pomocy. Praca ratownika jest niezmiernie odpowiedzialna i wymaga stuprocentowej koncentracji każdego dnia.
A teraz zobaczmy, jak przygotowują się do sezonu ratownicy z powiatu żnińskiego.
Morza, jeziora i rzeki to nie tylko miejsca wypoczynku, ale także rywalizacji sportowej na wodzie. Dzisiaj będą to regaty żeglarskie. Na jeziorze Małym Żnińskim w Żninie odbywały się regaty żeglarskie klasy Optymist grupy B, zaliczane do Pucharu Polski.
Regaty we Żninie odbyły się na początku już sezonu. Pierwszy, pierwszy dzień był całkiem niezły, wiało, wiatr był średni, ale udało mi się zająć całkiem dobrą pozycję. Na drugi dzień wiało już mocniej, miejsca się pozmieniały i ostatecznie skończyłem na trzecim miejscu.
Regaty w Żninie były bardzo fajne. Pierwszego dnia y, wiało średnio i miałam czwartą pozycję ogólnie i pierwszą w dziewczynach. Drugiego dnia wiało już mocniej, spadłam na siódme miejsce ogólnie, a w dziewczynach nadal miałam pierwsze. Te regaty były bardzo udane, mam nadzieję, że będzie więcej takich regat.
Na wodach Zatoki Puckiej rozegrały się regaty o memoriał Toniego Halika. W historii regat są to już regaty ósme. Podczas regat były bardzo zróżnicowane warunki, od trzech w skali Beauforta do siedmiu w porywach. Szkwalista pogoda, deszczowa, jednakże żeglarze byli dobrze przygotowani, sprzęt nie zawiódł, regaty odbyły się bez protestów i bez awarii. Dlaczego regaty memoriał Toniego Halika? Uważam, że postać Toniego jest tak ciekawą, tak barwną, fascynującą postacią. Postrzeganie Toniego, oglądanie jego materiałów filmowych, które były w Polsce emitowane w audycji Pieprz i Wanilia, otworzyło horyzonty bardzo wielu Polakom. Spójrzmy obecnie, co się dzieje. Żeglarze bez granic pływają, zdobywają morza, zdobywają oceany. Stąd sama idea prezentowania sylwetki Toniego zasługuje na to, by o nim przynajmniej raz w roku podczas regat wspomnieć.
Regaty imienia Toniego Halika w Pucku to już tradycja. Toni był zapalonym żeglarzem. Uwielbiał pływać i chcieliśmy tą naszą pasję, zwłaszcza pasję Toniego, przekazać młodzieży, bo to piękna pasja, pełni rolę nie tylko zapewniającą nam lepsze zdrowie, ale i edukacyjną. Takie żeglowanie pozwala nam poznawać świat. Toni jest dobrym patronem, tak, bo on miał charyzmę, on zachęcał młodzież do tego, żeby wędrowała po świecie, a czy można piękniej wędrować, aniżeli za pomocą żagli?
Poznawaliśmy dzisiaj uroki powiatu żnińskiego. Pływaliśmy po jeziorach, rzekach, Notecią, a nawet Wełną. Do takich miejsc warto trafiać nie tylko podczas letnich wakacji.
Nurkowanie to sport wodny, który przynosi wiele radości. Są także inne, które także będziemy poznawać.
Praca ratownika wodnego jest bardzo ciężka i bardzo odpowiedzialna, ale to dzięki nim możemy czuć się bezpiecznie na kąpieliskach. Współpracujmy z nimi, a letnie wakacje będą dla nas miłym wspomnieniem.
Do zobaczenia w kolejnych błękitnych wakacjach już za tydzień.